Witam was, z tej strony neskot. Jak e, pewnie pamiętacie, ja zacząłem w ogóle w innym miejscu, to jest już za tym, jak ja doprowadziłem e, tą energię do tego, do tego e, anioła śmierci. E, nie wiem, dlaczego tak się stało, może dlatego, że, że podczas nagrywania po prostu odcinek mi się nie nagrał, a nie miałem możliwości cofnięcia tego do, do momentu przed tym robotem, więc postanowiłem, że po prostu zacznę od momentu, kiedy jestem już tutaj, kiedy dostarczyłem tą energię, kiedy już zrobiłem po prostu to wszystko. Teraz e, przede mną stanęła taka mała zagadka, bo nie wiem, nie wiem jak dotrzeć tam na górę. Właśnie, propos jeszcze do tego, co się, czemu się, to, co tam się pojawiło na górze. Otóż gdy ja oddałem tę energię, dowiedziałem się, że, że on, że ten ziomek rozwalił wszystkie pieczęci, pieczęci. A Abaddon, nie wiem, który to był, chyba ten, który zginął na samym początku gry, e, on nie pozwolił ruszać im następnej pieczęci, która, która, która była ostatnią, tą siódmą chyba, prawda?
Please.
I, i też było coś o tym, e, o tym naszym, o tym o kolegą, który,
The angel's hiding something. Let's free him so we can find out what he knows.
e, właśnie, który ten, e, który niby mi pomaga, a tak naprawdę jest od tej rady. I teraz, e, a teraz, gdy on się dowiedział, że, że ta pieczęć tam nie została naprawdę rozbita, czy jakoś tak, to on, on przestał pracować, tak powiedział, że, że przestaje pracować dla, dla, dla rady i że ten, i że, że, i że po prostu już nie będzie za niej pracował, co nie? Wtedy ten, ten duszek do niego podszedł i powiedział, że, że, że to my go, że to on, oni go tam jakoś, nie wiem, stworzyli, czy coś tam i ten. I że właśnie ich musicie słuchać, tego, tego ducha i tej rady, prawda? Więc a mu tam trochę tam, trochę go pobolało, tego naszego wojnę. I, i skończył się filmik, więc nie wiem, co, co było dalej, co było potem. No i dobra. Eee, I teraz tak, my się tutaj kręcimy, my się kręcimy, kręcimy. A ja sobie myślę, co ja mam zrobić. A my się nadal kręcimy, spokojnie, kręcimy się. Eee, tam, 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 tam. Eee, o, tam coś jest, chwila. Eee, może, może tam skoczę. Zobaczymy. Doskoczy, doskoczył. Dobra, tutaj są jakieś dwa teleporty. E, tam widzę, że też można wejść, więc spróbujemy. Wcale nie tak miałeś to zrobić, wiesz? Nawet też nie tak. O, tak dokładnie miałeś to zrobić. Tylko znowu ci jakoś nie wyszło. No. Teraz było sto razy lepiej. I tutaj, tutaj nie wiem w sumie co jest, ale zaraz się przekonamy.
Eee, tutaj widzę już jakiś artefakt, jakąś skrzynkę. Więc weźmiemy sobie skrzynkę, skrzynkę. Weźmiemy sobie artefakt. O, no dobra, skrzynki na razie nie można. A nie, w sumie nie jest źle. Tak po prostu, żeby było mi lepiej wyjść. A teraz... Uuu. A, tam jest przecież. A, dobra. Dziękujemy za artefakt, który można sprzedać za całe pięćset. Stawiamy tam szybciutko. Dobra, dostrzelił. Zobaczymy, co jest tam. Gdzieś tam jest jakiś kurde. Ale fuks. <laughs> Chwila, bo ja nie wiem, który, który ja teleport skasowałem. Tego nie skasowałem. Więc muszę rzucić tam o. Gdyby w sumie on nie, nie otworzył tych skrzydeł, to, to już bym zginął. Tak wam mogę to powiedzieć. Natrafiłem. I teraz. Dobra. O, tam ja jestem. Nie. Co jest? Eee... Matko. O Jezu, jaki debil. Czemu on do tego teleportu wskoczył? Czemu ten teleport go wciąga? Przecież to jest niepojęte. Gdzie ja mam teraz? Nigdzie nie mam teleportu, fajnie. O matko, i wszystko od nowa, no. Dobra. Dobra. No i... Dobra. Chwila. No i co mi to w sumie da, jak ja ciągle to samo praktycznie robię? No właśnie. Robić to tak, jakoś tam doskoczyć chyba. Chyba, że nie wiem, chyba, że tam gdzieś jest taki... Dobra, zobaczymy. A, dobra, no to spoko. Myślałem, że to trochę dalej jest, a jednak to było tak bliziutko. Eee, co jest tam na dole? Tam jest na dole, jest takie coś do rozwalenia, więc sobie mogę tam w sumie skoczyć. O, właśnie. I, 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 i. A co to jest? Co to jest? Co to jest? Kurczę. Ale nie, serio się was pytam, co to jest? A, fajnie. Hihi. Nie wpadłem na to, że tam może być takie coś. Nie! O! Utknął. Tam coś nie ma, tam nic nie ma.
Dobra, nie spadł. Muszę się chyba dostać gdzieś tam, o. Dokładnie tutaj w tym miejscu miałem się dostać. Eee, więc tak, muszę teraz tak o tutaj postawić portal. Jakoś dostać się tam do tego czegoś, chociaż nie mam kompletnie jak. Ale zapewne zaraz się dowiem, jak zginę, bądź, bądź coś się ze mną stanie po prostu. O, tu się da coś aktywować. Mamy drzwi. Nie! Zamknął się? Nie, nie zamknął. No okej. Więc tak, jeżeli ja się teraz nie mylę, to właśnie muszę się teraz wrócić jeszcze raz. Muszę się wrócić. E, portal muszę skasować niebieski. I drugi portal postawić tam, gdzie były... Uuu, leć ziom, leć ziom, leć ziom, leć ziom, leć! Udało się chyba. Teraz w górę. W górę. W górę. I jeszcze raz w górę, jeszcze dwa razy w górę. Jeden, dwa, okej. Teraz musimy poczekać, aż on przeleci mi tam do tego. Aż tam do tamtej kuleczki. Ja to w sumie... Nie, myślałem, że ona jest trochę wyżej. Aż tutaj. I wtedy... I wtedy ja rzucę sobie portal tam. Oj. Hmm. Dobra, chyba nie tak jednak muszę to zrobić. A spróbuję tam rzucić portal. No, gdzie jest tam ten drugi? Halo, gdzie jesteś? Halo, tam. Okej. No kurde! Nieważne kiedy rzucę, po prostu chcę tam dorzucić. Oczywiście ani razu teraz nie trafię, prawda? Kuźwa, jeszcze... Jeszcze się palę, fajnie. Niby teraz prawie dorzuciłem, ale... O! Jeszcze parę trochę razy porzucam.
Ja praktycznie za pierwszym razem trafiam. Czasami przynajmniej. No trochę niżej. Zaraz to było za nisko. Znowu za nisko. Fajnie, no zaraz zginę przez te zasrane kulki. Się kurde zachciało rzucać do, do celu, którego praktycznie nie umiem trafić. Dobra, dupa, jeżeli nie zniszczyłem, to mam pecha. Zaraz się przekonamy. W sumie to będzie trochę głupie, że nie trafiłem ani razu. No i tak właśnie się stało, ja pierdziu, no. No tak. A dlaczego tak się stało? Bo ja nie ten portal mam tutaj, no ja nie mogę. Aż ty w dupę. Psi. O matko, nie. To jest... O, ale... Ale zwaliłem. No nie, no to ja się teraz przecież tam teraz nie dostanę, no. No nie wiem, jak to mam to zrobić, no. Może jakieś pomysły? Dlaczego tam jest ta kulka? No ja nie rozumiem, skoro tutaj ani schodów nie ma, niczego, no. Co mi tu daje, że tam jest kulka? Też mi w sumie nic nie dało. Może są tu jakieś schody, ja nie wiem, może jak tutaj wyjdę albo coś, to... Może tutaj wcale... Nie, dobra. Myślałem, że to jakaś iluzja albo coś, a to... Po prostu nie ma naprawdę tych schodów. Jest jak ja mam skasować tamten portal. No i usunął się zły. Teraz jest dobrze, teraz powinno być idealnie po prostu, jak ja to zrobię. Ale znowu muszę was zanudzać tym, że będę tam dochodził, no. O matko, jeszcze tak wolno się kręci, jakbym nie mogło się szybciej kręcić. Gdzie jest ta kulka? Tam. Teraz mogę sobie na luzie portal rzucić, więc nie powinno być problemu. Jedyny problem to, żeby się dowiedzieć, kiedy, kiedy muszę rzucić, prawda?
Nie myślę sobie, że to takie łatwe trafić to coś, bo to naprawdę jest malutkie. I jeszcze z takiej odległości o teraz trafiłem. Wiem, że ja pewnie nie tak mam to zrobić, ale już wolę się tak pobawić, żeby też po prostu zrobić. Ale z prędkością rzucam. E, jeszcze rzucę za Z dwa, zobaczymy czy... No dobra, idę. Zobaczymy, czy mi się to rozwaliło. Oby. Tak oto nie tam miało być. A nie tutaj. Tutaj. O, bez jaj, tu jest tylko skrzynia. O matko, ja myślałem, że tu jest klucz. Nie, no to ja się tyle tutaj męczę, żeby... Żeby zrobić to gówno, a tam... O. No bez przesady, no serio. Puh. Jednym słowem to to można nazwać żal. To mi szczerze mówiąc nic kompletnie nie dało. Nadal nie mogę się dostać tam. A teraz... A, już chyba wiem. Nie tu. Też nie tu, bo tutaj teraz ja jestem. Więc to będzie następne. Jeszcze następne znaczy. I teraz. Okej, czyli... A, to tutaj... Eee... Chwila. Więc tak, jeżeli ja rzucę teraz tutaj o portal. Drugi portal rzucę tam. To usunie mi się portal tamten chyba, nie. Chwila, źle rzuciłem. Najpierw muszę rzucić portal tam, a potem tutaj. O tak. Teraz jeżeli ja rzucę portal gdziekolwiek, to, to pojawi mi się portal drugi. Z tamtej strony, po prostu tamten mi się pojawi. Leć! Dobra. Oby tak się naprawdę stało, bo jeżeli tak się nie stanie. Tak, dokładnie, o to mi właśnie chodziło. Dobra. Już spoko luzik jest. Tak wam mogę to powiedzieć. Spoko, spoko Maroko się zmierzy na oko.
Kuleczka, kuleczka, kuleczka. Muszę rzucić tam portal. Nie! Dobra, ale mam portal. Że teraz mi to gówno daje, bo muszę i tak się tak wró- się wrócić. O matko, no. Ale że też musiałem spać. No ja to będę tyle razy robił, że, że ja nie wiem, no. Już mnie to też, szczerze mówiąc, przynudza. Czy to tutaj już? Tak. Ojej. Módlcie się, żebym teraz nie spadł. No nie, nie mówcie, że ja mogłem sobie... O, ja mogłem tędy sobie wejść, no. Dobra, jeżeli teraz mi się to nie uda, to, to nie wiem, co zrobię, serio. To się tak wkurzę, że... Że się wkurzę normalnie. Jak ja się wkurzam, to kurczę, lepiej... Lepiej nie wiedzieć, co się może stać. Dobra. Ja mam talent do rzucania, nie, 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 nie powiem. Trochę za dużo, trochę za mało. Nieważne, czy, czy trochę przesuwam i tak, i tak to praktycznie tam nie wlatuje, no. Oby, serio, oby mi to, oby mi się to udało teraz. Jeżeli mi się to nie uda, to już nie wiem serio, co mam zrobić. No i nie udało się, no. Przecież skoro tak oto wlatuje, powinien wylatować prosto na to, no. To to come on. A na górze nie ma żadnego z takich główienek? Ojej.
No nie, a, a tam nie było? A to i tak się teraz tam nie dostanę przecież. Ojeju, no. No nie mam pomysłów, jak ja tam rozwalić. Przecież... Przecież to, co jest tam, to mi nic kuźwa nie daje, no mówię wam, no. Aj, znowu muszę czekać. No co on robi, no? Zawsze wylatywał. A, no tak, może nie dałem na full tego. O co tutaj chodzi? Czemu tam jest to główienko? Czy ja mogę na to użyć? Bo nie mogę. Konika też nie mogę użyć. Ja nie mieć pomysła. Ja kuźwa nie mieć pomysła. O co tutaj chodzi? Tam nic nie ma, no ja nie wiem, no. Przecież niczym tego nie zdejmę. Nie mogę, nie mam takiej broni, żeby to, to zdjąć. Co, to mogę to wybuchnąć, a to... To mi nic nie daje. Nie wiem, może mam coś jakoś taką, jedną z takich broni, serio. Ale nie wiem. Róg? No wątpię, żebym róg musiał użyć tutaj, prawda? Co, rękawicy raczej też nie użyję, prawda? Może... Siekiery też nie użyję. Chromo coś tam. Szkoda, że tego nie mogę używać samemu, także... Kiedy chcę. Byłyby w sumie dość przydatne. Co mi to jest z tej skrzynki? Nie wiem, może to jest po prostu jakieś, nie wiem, jakieś... Nie ma tutaj nic, serio? Nie wiem, czy na jakąś, nie wiem, magiczną podłogę, bądź... Bądź na coś śmiesznego po prostu, a tu nic kompletnie. Zero. Niby co mi z tego, że mi tutaj się drzwi otworzyły, jak ja tutaj nic nie zrobię. Nie dorzucę tam tym czymś.
Wiecie co? Jeżeli macie jakieś pomysły, jak to zrobić, to piszcie mi w komentarzach, będę bardzo wdzięczny za to. Bo ja serio nie mam pomysłów. W sumie nawet nie wiem, nawet nie wiem, co mi da tam ten portal, co, co mi aktywuje, co mi pozwoli zrobić. Ale zapewne ja muszę jakoś go aktywować, prawda? Chyba że, chyba, że się mylę po prostu. Chyba, że się mylę i chyba, że nie muszę po prostu tam iść, więc... Więc ja serio proszę jakoś podpowiedź o jakieś cokolwiek, no. Bo jeżeli ja tam serio iść nie muszę, to... To byłoby trochę głupie, że ja to próbuję zrobić, lecz mi się nie uda. Chwila, a tam... A tam, czyli... O kurde. Eee, w sumie czemu by nie spróbować? Można przecież tak spróbować, że ja, ja bym wtedy... Tylko nie wiem, na jaką odległość mi to poleci, jeżeli ja tak zrobię. A co mam na myśli, żeby zrobić? Mam na myśli... A nie, sorry, to nie ta strona, kurde. To gdzie była tamta strona, skąd ja przyszedłem? Na pewno nie przyszedłem, na pewno, nie, no dobra. Z góry przyszedłem, a z góry? Tam chyba na górze też... Nie, tam na górze nie było, dobra. No to serio, to ja nie wiem, jak to zrobić. I jak o jakieś, nie wiem, komentarz wam was proszę o cokolwiek, żeby... Coś, co może mi pomóc w przejściu tego... Tego głupiego levelu. A teraz... A teraz już chyba skończę odcinek, bo już nie mam pomysłów, o co tutaj może chodzić. Pewnie strasznie się zanudzi, zanudzili się w tym odcinku, ale... Ale już tak jest po prostu, no. Niestety. Tak już czasami bywa. No, jeszcze mi spadł. Nie wiadomo dlaczego. Wcześniej jakoś mi to udawało, teraz mi się to nie udało. Nie wiedzieć czemu. No to, ej, no to hello, gdzie mam to? O kurde, Jezu. O matko, zaraz przegram grę, serio.
Nadal jest na tym głównie? Chyba tak. Tak. Nie! O! Fajnie, że nie w tą stronę w ogóle skoczyłem. No. A, dobrze. Aha! Okej, już teraz widzę, co tam jest. I... Czy mi to coś dało? Tu się kurde nasuwa moje pytanie. Czy mi to coś dało, że ja tutaj doszedłem? Mi się szczerze mówiąc nie wydaje, żeby mi to coś dało. Bądź... Bądź jakby tak popatrzeć, to... To mi to nic nie dało. Dobra, na razie. Eee, trzeba zakończyć ten odcinek, bo już serio nie mam pomysłów. Mówię, piszcie w komentarzach, będę za to bardzo wdzięczny. A teraz mówię wam na razie i zachęcam do subskrybowania. Pa!